Cześć!
Poczekaj, Piotruś, gdzie jesteś?
E, a Paderewskiego.
A Paderewskiego jesteś, tak.
A Paderewskiego.
I jemy, jemy pierwszą kolację taką.
Tak.
Basia, gdzie jesteśmy?
Na Paderewskiego dwanaście.
Podoba ci się twój pokój?
Tak.
Ale nie pij teraz, jak ja nagrywam, no.
Tak podoba. Potem, potem mamo.
I będziesz spała w swoim pokoju, czy się będziesz bała?
Będę spała w swoim, będzie pół godziny z mamą czytania.
Jak nagrywam filmik, to się akurat tyłem odwracasz, no. Mama, cieszysz się, czy jesteś zła?
Wszystko naraz.
Zakopaliśmy się samochodem.
Ale walce.
I mama musiała rurę odkurzacza oddawać i się z panią kłócić. No ale daliśmy radę. No dobrze, to co, jemy? Kto się pierwszy kąpie? Kto wypróbowuje wannę?
Ja. Ja.
Dobra, czekaj, czy rzeczy znajdziemy.
No to jest właśnie dobre pytanie, gdzie my znajdziemy ręczniki.
Tam wszystko jest w tych workach na dole. Ja rozkładam tam na dole. No dobra, Basia, to powiedz wszystkim. Witamy w nowym domku, tak?
Nie nawet nawet ja też.
No.
Piotruś też chce powiedzieć.
No powiedz, witamy w nowym domku, tak powiedz, Piotruś.
Witamy w moim domku.
I brawo, zrób na końcu brawo. Brawo.
Brawo!